Hejka kochani, witam Was serdecznie w dwunastym i trzynastym odcinku Vlogmas. Kochani, otworzymy sobie dwunaste i trzynaste okienko. W niektórych kalendarzach będzie to już niestety ostatnie i część kalendarzy pójdzie do kosza. Także już jesteśmy praktycznie za połową i czas ten naprawdę bardzo szybko leci. Ja oczywiście z góry Was przepraszam za mój wygląd, jestem troszeczkę w ogóle rozkopana i taka, zresztą widać, ale od samego rana dzisiaj bardzo dużo rzeczy miałam do zrobienia, wiecie. Dokończam robienie prezentów, pakowanie, jeszcze w sumie brakuje mi dwóch prezentów, ale tutaj nie mam zupełnie pomysłu, więc tu potrzebuję troszeczkę więcej czasu, ale to, co już miałam, spakowałam i jest już gotowe. Oczywiście do każdego prezentu chcę dodać własnoręcznie robioną kartkę, a to również wymaga troszeczkę czasu i cierpliwości, także no muszę mieć czas, żeby w ogóle przysiąść do tego. A jak widzicie, ciągle wszystko w biegu. Jutro też idę jeszcze do pracy, ale pocieszam się, że jeszcze tylko cztery dni i będę miała praktycznie dwa tygodnie wolnego i bardzo z tego powodu się cieszę. Nigdzie nie wyjeżdżam, będę siedziała w domku, ale tutaj również jest co do roboty i też bardzo fajnie będzie wypocząć. Co mogę Wam, kochani, jeszcze powiedzieć? No mam nadzieję, że wczorajszy odcinek Wam się bardzo podobał, zwłaszcza ten kalendarzowy. I jeszcze raz bardzo proszę, to jest ostatnia szansa i ostatni odcinek, w którym można cokolwiek wygrać. Także jeżeli ktoś wygrał w poprzednich, bardzo proszę o kontakt. Jeżeli nie, to niestety Wasze nagrody, kochani, przepadają, a szkoda, wielka szkoda, zwłaszcza że trudziłam się, żeby Wam coś znaleźć. Był ten kalendarz robiony specjalnie dla Was, to Wy to wygrywaliście, no a odzewu jako takiego nie ma. Co prawda kilka osób się odezwało, ale od kilku jeszcze czekam na adresy. Także kochani, bardzo proszę, sprężajcie się, a jeżeli nie jesteście pewni, czy to Wy wygraliście, albo czy w ogóle wygraliście, to bardzo proszę o cofnięcie się do wcześniejszych odcinków od Vlogmasa bodajże pierwszego, w którym to właśnie wylosowaliśmy pierwszego zwycięzcę. Zaczniemy sobie w ogóle nagrywanie od kalendarzy, które niestety nam się kończą. I tak jak wiecie, kończy nam się dzisiaj kalendarz adwentowy dla Was, dla widzów. I właśnie zaraz sobie zobaczymy, co kryje dwunasteczka. A mamy tutaj skarpetki damskie Renifer, mamy wosk Yankee Candle i Candy Cane. A mamy tu, kochani, takie skarpetki damskie z takim bardzo fajnym reniferkiem. Bardzo fajne, świąteczne. Do tego tutaj mam jeszcze taki ładny y, wosk z Yankee Candle. Tutaj jest zapach y, świąteczny tymianek. Osobiście mam go również u siebie w domu i bardzo fajnie pachnie. I do tego mam jeszcze tutaj taką laseczkę Candy Cane. I zaraz przekonamy się, kto wygrywa te rzeczy w ostatnim okienku kalendarza dla widzów.
Nasz kalendarz z Disneya. No powiem Wam, że bardzo szybciutko nam się skończył i zobaczymy, co mamy w dwunasteczce. Dosyć duże okienko. I tu jestem w szoku, bardzo duży produkt i jestem naprawdę zaskoczona, że taki dali do kalendarza, a mamy tutaj błyszczące nasze kolczyki z Avonu. Kochani, dwunasteczka. Już szukam, gdzie jest dwunasteczka. Uuu, nie widzę. Jest. Mamy tutaj dwunasteczkę. I w dwunasteczce trafiły nam się takie złote kolczyki z takim e, czarnym oczkiem. I od razu szukamy trzynasteczki. Zobaczymy, czy będzie pechowa, czy nie. W trzynasteczce trafiły nam się takie oto jasne perełeczki. Tutaj mamy również y, kalendarz dwunastodniowy, który nam się kończy, nasze woski. I tutaj, kochani, mamy taką bombeczkę, a bombeczka oznacza grzaniec, zapach takiego grzańca, grzanego wina. Także na pewno będzie zapach bardzo intensywny. Zobaczymy sobie dwunasteczkę i trzynasteczkę z kalendarza, który zrobiła moja siostra. I w dwunastce mamy jakąś maseczkę, tak myślę, zaraz zobaczymy. Mamy parafinową maskę do rąk z Eveline. No powiem Wam, że ja takiej maseczki jeszcze nie testowałam wcześniej. W sumie nawet nie widziałam takiej wcześniej, a tutaj piszę, że ona ma jakiś efekt rozgrzewający, więc tym bardziej jestem zadowolona z tej maseczki. Tutaj zawiera parafinę, wosk pszczeli, masło shea oraz ekstrakty z aloesu i nagietka. Także maseczka prezentuje się naprawdę obiecująco i myślę, że sobie ją dzisiaj przetestuję. Także to było w dwunastce. Już tutaj sobie odłożymy i zobaczymy od razu trzynastkę. Uuu, zobaczcie, w trzynastce miałam zdrapkę za złotówkę. Multiforsa. Zaraz sobie może zdrapiemy ją od razu i będziemy widzieć, czy cokolwiek tu wygraliśmy. Mam nożyczki, akurat nie znalazłam nic takiego do drapania pod ręką. I co my tutaj musimy zrobić? Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Zdrap mnożnik i pomnóż swoją wygraną. Także na pewno zdrapiemy sobie mnożnik. Mnożnik razy jeden, ok. I teraz szukamy trzech takich samych kwot. Zobaczymy, czy będzie ona szczęśliwa. No, jak na razie zobaczcie, kochani, trafiła nam się złotówka. Ale jeszcze może coś nam się tu trafi.
No niestety nic, ale złotóweczka jest. Także nasz kalendarz ciasteczkowy, jak tutaj można zauważyć, dwunasteczka ma dosyć duże okienko, więc podejrzewam, że jest tutaj nasz batonik i bardzo się z tego powodu cieszę. Tak jak Wam wspominałam, one są naprawdę bardzo dobre i polecam jak najbardziej. I numerek trzynaście był tutaj obok, także daleko nie trzeba było szukać. No i tutaj już wiadomo, pewnie łezka. Oj, tutaj mi się troszeczkę nawet zniszczyło. Jak najbardziej trafiła nam się tutaj taka łezka. I nasze drzemy, już zobaczymy. Wczoraj trafiła nam się pomarańczowa, a dzisiaj trafił nam się drzemik truskawkowy. Zobaczymy, czy w trzynastce również. Już Wam tutaj pokazuję. O, mamy trzynasteczkę i trzynastka również truskawkowy. Nasz kalendarz ze sklepu Action. Tutaj mamy dwunasteczkę i tak jak pamiętacie, ja tutaj nic nie dotykałam, nie ruszałam. On niestety mi się sam tutaj tak wgniótł, ale już tu spróbuję sobie otworzyć. I zobaczcie, mamy tutaj lizaka, tylko nie wiem, czy to jest jeden. Tak, to jest chyba lizak z trójki. Także w dwunasteczce trafił nam się taki bardzo fajny, kolorowy lizak. Tutaj, jak widzicie, jest to dosyć duże okienko. Także ciekawa jestem, co tutaj mamy. A trafiła nam się w trzynastce taka guma rozpuszczalna Fruity Stick. Teraz czas na naszą zdrapeczkę. Wczoraj zdrapaliśmy sobie dziesiątkę i jedenastkę. Niestety nic nie było. Tym razem drapiemy dwunasteczkę i od razu Wam mówię, że szukamy prezentu, żeby cokolwiek wygrać. I tutaj niestety w dwunasteczce mamy trąbkę. Tutaj już Wam pokazuję. Mamy trąbeczkę, więc nic nie ma. I w trzynastce również nic nie ma. Tutaj nam się trafiła gwiazdka za sto złotych. Jak widzicie, gwiazdeczka. Nic. I nasz kalendarz z herbatkami. Dokładnie nie wiem, jak tutaj mam go ustawić, żeby było dobrze widać, bo on mi się troszeczkę zagina. Ale tutaj mamy dwunastkę i w dwunastce trafiła nam się herbatka imbirowa z trawą cytrynową. Tutaj mamy trzynastkę i mamy tutaj tak jakby ostry, spicy chai. Takiej jeszcze herbaty nie piłam. Co jest ona ma w składzie? Ma tutaj trzydzieści osiem procent organicznej czarnej herbaty. Ma tutaj cynamon, ma tu korzeń imbiru, ma tutaj jeszcze takie gwiazdki anyżowe i smak taki też anyżowy. To powiem Wam, że herbatka naprawdę bardzo taka orientalna, no takiej naprawdę jeszcze nie piłam i nie wiem, czy odważę się ją wypić, bo nie przepadam za bardzo za anyż. Nasze kule do kąpieli, dwunastka. Trafiła nam się taka jakby lekko fioletowa, więc pewnie jest to lawendowa. Jak najbardziej jest to kula lawendowa. Trzynasteczkę mamy tu i tutaj mamy jasno różową znowu.
I jest to kula o zapachu różanym. Z naszymi piankami, już tutaj na dole widzę dwunastkę, Winter Fun. Zobaczcie, bardzo fajnie się to wszystko prezentuje. I tutaj w dwunasteczce znowu trafiła nam się ta pianka taka z szatą graficzną Love. Dwunasteczka, Let It Snow, tu również jest bałwanek, a w środku, zobaczcie, mamy taką bardzo fajną pianeczkę z napisem Snow Much Fun. Kalendarz z pralinkami, numerek dwunasty. Dzisiaj taka bardzo zadowolona emotikonka. No i tutaj wiadomo, co nam się kryje, pralineczka. I numerek trzynasty mamy tutaj aniołeczek, a raczej diabełek z różkami. Również czekoladka. No powiem Wam, kochani, że otwieranie tego kalendarza zrobiło się dla mnie troszeczkę bez sensu, ponieważ no wszystko jest takie samo. Tutaj niczym one się nie różnią. W smaku wszystko tak samo. A jedyne co, to tylko różnią się tutaj te obrazki na okienkach i nic więcej. Tak oto prezentują się, kochani, rzeczy z okienka dwunastego i trzynastego. Tutaj pokazuję Wam jeszcze, to są rzeczy z kalendarza dla widzów. Tutaj mieliśmy wosk, skarpetki i candy cane. Tutaj oczywiście mamy jeszcze wygraną zdrapeczkę, którą miałam w kalendarzu od mojej siostry. No asortyment jest tutaj naprawdę bardzo spory. Jeżeli miałabym tutaj wybrać jakiegoś mojego faworyta, to jak najbardziej będzie to ta maseczka do twarzy, parafinowa maska do rąk i oczywiście ten batonik. Ale również opinię pozostawiam Wam, możecie również wybrać swoich faworytów. Kochani, otworzyliśmy sobie nasze kalendarze. Powiem Wam, że w tym roku to ja naprawdę zaszalałam i tych kalendarzy wręcz jest za dużo, więc postanowiłam, że na przyszły rok albo w ogóle nie będę robiła vlogmasów, z tego powodu, że naprawdę wymagają one go, wymagają one w ogóle bardzo dużo takiego poświęcenia i czasu, a z tym czasem właśnie różnie bywa. Albo po prostu zrobię te vlogmasy, ale skupię się wyłącznie tylko na dwóch maksymalnie kalendarzach, po to, żeby mieć więcej czasu po prostu dla Was, żeby móc więcej Wam rzeczy jakiś pokazać i gdzieś wyjść w miasto, cokolwiek. Bo jak widzicie, no jednak ponad dziesięć minut filmu to jest samo otwieranie kalendarzy. A wiadomo, nie chcę Was też przynudzać. Po prostu w tych kalendarzach tutaj siedzę po same pachy i rzeczy świąteczne. I jakbyście zobaczyli to, to w ogóle byście się złapali za głowę, co tutaj jest. Tutaj wymagany jest mega wielki porządek i mam nadzieję, że do świąt się po prostu z tym wyrobię. Ja tutaj w ogóle w doniczce, ja wiem, ale tu w doniczce trzymam w ogóle wasze Wszystkie te rzeczy z kalendarza dla widzów, te do wysłania, no także muszę je w ogóle wysłać. W ogóle cały sznur tych y, okienek z kalendarza od mojej siostry. To są okienka, których jeszcze nie otwierałam. Wiadomo, tamtych również, ale jedziemy jednym cięgiem, więc chciałabym po prostu y, otwierać je po kolei. Mam po prostu stertę kalendarzy, jeden na drugim. Staram się mniej więcej je tak jakoś układać, żeby były, ale wiecie jak to jest. Tutaj znowu mam półkę, gdzie są rzeczy do moich jakichś kreatywnych prac i to również po prostu jest wszystko tak rzucane, aby było. Zobaczcie, tutaj jest wszystko, tu są taśmy, jakieś koraliki, tu znowu, tutaj mam papiery świąteczne na prezenty, tutaj znowu mam jakieś rzeczy, tutaj mi się nawet, zobaczcie, znalazła ta szmineczka z Avonu. No tutaj jest po prostu wszystko. Tutaj odkładam sobie znowu te okienka, które już otworzyłam, żeby mi się po prostu nie mieszały. Także no nie, nie prezentuje się to zbyt ładnie. Także kochani, troszeczkę zmęczona, rozkopana i w ogóle, ale mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie zapominajcie o zostawieniu łapeczek w górę, wysyłaniu adresów. Wiem, to jest nudne, ale to jest naprawdę, kochani, bardzo ważne. I cóż, kochani, widzimy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się ciepło.